Dzisiejszym tematem Akademii Biznesu będzie patronat medialny. Co zrobić, by go otrzymać, co zaoferować w zamian i kto może na niego liczyć. Zapraszam do rozmowy z naszym specjalistą.
Agnieszka Łańska, graphic designer i copywriter w Centrum Edukacyjnym Technik w Słupsku.
Pani Agnieszko, czym jest patronat medialny?
Czym jest patronat medialny? Nie będę tutaj rzucać definicją. Dla mnie patronat medialny jest czymś, z czym każdy z nas się chociaż raz spotkał w telewizji, w radiu, w gazecie. To na pewno. Dla mnie to jest takie swoiste wsparcie w promocji za pomocą mediów właśnie. Może nas wesprzeć lokalna gazeta, ogólnopolska gazeta, radio. E, tak naprawdę możliwości jest wiele.
A co Pani zdaniem warto nagłaśniać?
E, wszystko. <laughs> Wszystko, co niesie ze sobą jakąś ideę, wszystko, co powinno mieć odbiorców, wszystko, co chcemy e, pokazać większemu gronu odbiorców. E, myślę, że mogą być to i koncerty, różnego rodzaju wydarzenia, konferencje, konkursy, wszystko, jakieś wydarzenia kulturalne, spektakle, dużo rzeczy.
Wspomniała Pani o grupie odbiorców. W jaki sposób ustalić, kto do niej należy?
No na pewno nad tym się trzeba na samym początku zastanowić, ponieważ każda inicjatywa, każde wydarzenie, które organizujemy, ma różną grupę odbiorców, bardzo okrojoną, często swoją, mającą swoją specyfikę, więc myślę, że jeżeli na przykład mamy jakiś koncert raperów, to możemy nagłośnić to wśród młodych osób, też w zależności od tego, kto ich słucha. To też trzeba jakby zbadać troszkę, się zagłębić w temat, więc to jest bardzo kluczowe w ogóle w tym, w tej naszej inicjatywie i w tym, do kogo w ogóle się zwrócimy po patronat medialny, bo tak naprawdę nie wszyscy czytają gazety, nie wszyscy słuchają radia, więc to tutaj trzeba uściślić.
A dokąd iść z takim zapytaniem? Gdzie możemy taki patronat uzyskać?
Trzeba zawsze się dowiedzieć na początku, kto w danej firmie, kto w danym, nie wiem, no dla przykładu, kto w danej telewizji czy w redakcji zajmuje się patronatami medialnymi. Warto wcześniej na przykład wysłać maila z zapytaniem, żeby wiedzieć, kto z kim się skontaktować i od tego właśnie mi się wydaje, że trzeba zacząć.
Co powinniśmy przygotować na takie spotkanie?
O, to jest bardzo kluczowe pytanie, bo warto wcześniej sobie przygotować taką ofertę współpracy, żeby iść z gotowcem, takim, że już wiemy, czego oczekujemy, wiemy, co proponujemy. E, warto nad tym się pochylić bardziej i wcześniej, e, nie kilka dni przed, tylko no jakiś czas wcześniej, żeby zawrzeć wszystko, czego my oczekujemy i czego, e, i wziąć pod uwagę też, co możemy my zaproponować e, patronowi medialnemu, e, ponieważ no, jeżeli już prosimy o pomoc, to e, też warto coś zaoferować, żeby też były jakieś korzyści dla nich.
Czy taka oferta powinna zawierać jakieś szczegółowe informacje o wydarzeniu?
Oczywiście taka oferta powinna zawierać przede wszystkim informacje o organizatorze, e, czyli można opisać swoje doświadczenie w, w organizowaniu wydarzeń, można zawrzeć jakąś historię, na przykład jeżeli to jest jakaś firma czy cokolwiek. Jeżeli reprezentujemy jakąś firmę, czy reprezentujemy jakąś placówkę edukacyjną, warto właśnie zawrzeć takie informacje. Myślę, że warto też wspomnieć o tym, czy wcześniej takie wydarzenia były organizowane i ilu miało, miało odbiorców. To będzie też wymierna korzyść dla patrona medialnego, ponieważ będzie w stanie określić, do ilu odbiorców trafi. Co jeszcze? Na pewno opis wydarzenia, jakie są jego cele, jaki jest program, czyli no taki harmonogram, co dalej. Myślę, że bardzo ważnym elementem jest to, czego my oczekujemy, czyli czy chcemy, żeby gdzieś w danej na przykład gazecie czy w telewizji wspomniano o tym wydarzeniu, bo to na pewno, czyli w jakiej formie, czy na Facebooku właśnie danej jakiejś placówki ma się znaleźć informacja o naszym wydarzeniu, czy ma lecieć pięć razy dziennie w telewizji spot reklamowy, czy w radiu mają wspominać w każdym wydaniu wiadomości o naszym wydarzeniu. Tak naprawdę musimy się mocno, mocno nas zastanowić, czego oczekujemy, ale też w drugą stronę warto zawrzeć to, jakie są korzyści dla patrona medialnego, czyli na przykład możemy zaproponować akredytację dla kilku osób z danej, z danych mediów, czy na przykład to, że logo znajdzie się na ulotkach, ale też nie, nie piszemy nigdy, tak my, ja mówię na swoim przykładzie, warto napisać, że na przykład ulotek będzie pięć tysięcy, bo to już jest bardziej, bardziej wymierne. Czy logo pojawi się na plakatach, czy się pojawi na banerach promocyjnych, takie rzeczy właśnie, czy na stronie internetowej, czy na wydarzeniu na Facebooku, czy będzie na przykład wyczytywana nazwa podczas wydarzenia. Takie rzeczy najbardziej przyciągają patronów medialnych i myślę, że to jest dla nich jakaś duża korzyść. Dlatego no, warto się zastanowić na początku, co możemy zaoferować my. No i to, co wspomniałam na początku, to czego my oczekujemy, tak? Czyli żeby później nie było nieścisłości, warto to sobie ustalić, a można też to zrobić w taki sposób, że e, można ustalić widełki, czyli jeżeli ta, ten patron e, medialny zaproponuje nam to, to i to, to otrzymuje to, to i to. Jeżeli ktoś zaproponuje więcej, to dostanie od nas więcej. Nad tym trzeba trochę posiedzieć i pomyśleć.
Uzyskanie patronatu medialnego niewątpliwie niesie wiele korzyści, a czy są jakieś minusy tego rozwiązania?
Myślę, że to jest duże zobowiązanie. Nie, nie chcę tego nazywać minusem, bo no to da się zrobić, żeby wypełnić wszystkie, e, wszystkie jakieś zobowiązania, ale dlatego właśnie tak powtarzałam, że trzeba nad tym, nad tym się zastanowić, żeby to było realne dla nas do wykonania. Więc na pewno jedyny jakiś minus taki stresujący to e, wymieniłabym właśnie te zobowiązania, przed którymi stajemy. Dlatego też no właśnie musimy się mocno zastanowić nad tym, co my możemy dać realnego. I też wrócę jeszcze y, na chwilę do tej oferty. E, Trzeba zawsze pamiętać, żeby na koniec tej współpracy e, jakby przedstawić to, co my na koniec zrobimy, czyli że podziękujemy na przykład w taki, w taki sposób. E, Można też na przykład, e, druga rzecz, o której chciałam wspomnieć i zapomniałam wcześniej, e, można też przedstawić e, swój, swoje spojrzenie na dalszą współpracę, czyli nie jednorazowo, tylko dalekobieżnie, czyli to nie jest jedno wydarzenie, ale za rok też się odezwiemy i być może zrobimy coś więcej.
A czy warto zmieniać patronów medialnych, czy lepiej jednak trzymać się jednego patrona?
To zależy, mi się wydaje, od współpracy, jak ta współpraca idzie. No, myślę, że nie warto stawać tylko przy gdzieś tam, no tak jak tworzymy jakieś wydarzenie, e, to myślę, że jeżeli lokalnie nam się udało je rozpromować, no to zawsze możemy się odezwać gdzieś wyżej i tylko w takie zmiany bym szła, bo jeżeli z kimś nam się dobrze współpracuje, to zostawmy tę współpracę, e, ale też dodajmy może coś więcej.
To teraz tak podsumowując, czy może Pani wymienić trzy rady dla osób poszukujących patronatu medialnego?
E, Jasne określenie swoich celów, to na pewno. Dobre zastanowienie się nad tym, jaka jest grupa odbiorców, żeby dobrze wybrać patrona medialnego, żeby dobrze to rozpromować, nie za mało, ale też nie za dużo. I ostatnia rzecz to na pewno konsekwencja w tym, żeby wypełnić wszystkie zaoferowane punkty współpracy, żeby ta współpraca jednak zakończyła się dobrze, żeby była wspominana dobrze i żeby kolejne nasze inicjatywy były z takim samym entuzjazmem odbierane i wspierane przez patronów medialnych.
Dziękuję bardzo za rozmowę.